Kochani, muszę chyba wyjaśnić.
Jak panu idzie na sparingach?
No, zobaczycie. <laughs> Ciągle dużo jeszcze na rowerze.
Pan cały czas pedałuje, jeśli chodzi o rower i... i...
Owszem, pedałuję. Cały czas.
No ale to...
<laughs> Mm, trzeba się wspierać wzajemnie. Um, e,
Rozumiem.
No przestań. Dziku, czterdzieści lat masz. Jakieś bohomazy masz na pół ciała pomazane.
Freak fighter polskiego.
W sytuacjach, kiedy właśnie coś powiesz, mija taka chwila i się śmiejesz. Czy to jest taki odruch na stres, czy po prostu tak masz od zawsze i nie możesz nic z tym zrobić?
tak, tak mam. <laughs>
Aha.
No i, i co mam zrobić? No,
Jasne.
czuję się częścią świata, co nie zawsze tak było i byłem w większości życia bardzo wyalienowany z rzeczywistości.
Mhm, jasne.
Przyjąłeś kogoś?
No tak, przez chwilę, przy, no, no taką parę z Konga.
Kolegów? Jeszcze raz?
Parę, parę z Konga.
Parę z Konga? A oni z Konga to czemu tutaj przyjechali?
No, w poszukiwaniu lepszego życia.
Ty łykasz tę narrację?
Serio?
I czym to jest spowodowane?